Hej, złom, mm, złom, oh yeah.
Chciałem obejrzeć ten film do końca, ale nie.
Płyta główna z naprawionym BIOSem.
Zobaczcie, co się dzieje, jak uruchamiam grę. Nie. O właśnie, tak wyłazi ta dyskietka ze stacji. To, co zauważam, jeśli o Vistę chodzi, hasłem do rozpakowania tego rara nie jest po prostu to, co napisano na dyskietce. Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam was w moim kąciku zainteresowań. Kurde. Podano do stołu, kurde. Jest to płyta główna, w której na jednym z ostatnich filmów uwaliłem BIOS.
Witam Cię, Saper, ekipę, panią Saperową i widzów. Przechodzę już do tego, co miałem powiedzieć, a więc przesyłam Ci paczuszkę, w której jest Twoja płyta główna z naprawionym BIOSem. Udało mi się go zreanimować. Dodatkowo dorzuciłem Ci do paczuszki kilka ciekawostek. Zobaczysz sobie sam. Jeśli będą Ci odpowiadać, to możesz z nich odcinek zrobić, jeśli nie, no to wyrzuć. Masz wiatę niedaleko. No i dołączyłem Ci dyskietkę niespodziankę. Hasło jest w kodzie binarnym. Poradzisz sobie. No to Saper leci z odcinkiem, a ja go chętnie obejrzę. Powodzenia.
Świetna robota, dziękuję uprzejmie. Gratem niespodzianką było przenośne D V D z dwa tysiące dziesiątego roku, któremu na pewno się jeszcze kiedyś przyjrzymy. Trochę kabelków SATA, zawsze się przyda. A to jest wspomniana zaszyfrowana dyskietka. Dobra, to zabierajmy się za robotę. Gdzie ja mam resztę tego kompa? Nie no, ten żart już był. A chuj. Ale najpierw ogłoszenia parafialne.
No ale co ty robisz z moim kwiatkiem?
Dawaj. Dzięki waszym donatom na warsztat trafił między innymi Krzok, jest to fikus. Ogólnie mocno mnie wspieracie, za co dziękuję, chociaż jest mi z tym nieswojo. Ciąży na mnie presja waszego zaufania, co z kolei powoduje, że nieco się spinam. Ale nie będę się zatrzymywał, postaram się iść tylko do przodu i dostarczać wam rozrywki. Pamiętajcie, że to, co sobą ten kanał reprezentuje, to nieudolny program rozrywkowy i nie zamierzam konkurować z innymi youtuberami. Będą mi się więc zdarzać gafy, przeinaczenia i ogólne niezrozumienie tematu. Kanał też zawsze będzie za free, nie jesteście zobowiązani zapłacić za to ani centa. Ja nie muszę być bogaty, wystarczycie mi wy, wasze komentarze i lawina waszych wiadomości. Za wsparcie oczywiście bardzo dziękuję. Co jakiś czas staram się przysiąść i podpisywać na ile mogę. Wybaczcie, jeśli nie odpowiem każdemu. Pani Saperowa, NoTo, GoUrbex, Piotrek, Chris, Jagget, Dejv, Urban Seekers oraz mój pies Mort z okazji moich urodzin zrobili dla mnie grę. Obudzili mnie, jak potrzebowałem się napić i wyszczać na kacu po ostatnim streamie i kazali grać. Był to jeden z najlepszych prezentów, jakie kiedykolwiek dostałem i wątpię, że kiedykolwiek będę w stanie się odwdzięczyć czymś równie dobrym. Dziękuję, linki do chłopaków w opisie, jak również link do naszego Discorda, gdzie będziecie mogli dorwać tą grę.
Zapraszam. Ostatnio pokazywałem wam pożyczone stacje dysków do ThinkPada. Zapomniałem jednak o jednej rzeczy, przepraszam. Piotr dziewięć cztery, który pożyczył mi tę stację, napisał list, w którym pisze: pozdrawiam mamę, tatę, kult ThinkPadów, Janka i ciebie oczywiście. Dziękuję oczywiście. Jak znajdziesz na wiacie ThinkPada, to wiesz gdzie pisać. Luzik. Dobra, nagadałem się, to składam tego złomka. Kurde, jaki pierdolnik. Najbardziej chyba ciekaw jestem, czy zaktualizowany BIOS pozwoli uruchomić tutaj tą ilość ramu, którą próbowałem ostatnio. Już nie pamiętam, ile tam było. trzy chyba giga. Kamil tutaj z dużą dozą profesjonalizmu nakleił plombę. Prawdę mówiąc, już szykowałem dwadzieścia cztery przewody, żeby je wlutować z tyłu złącza A T X, ale wybaczcie, ostatecznie sobie odpuściłem. No jakbym nie kombinował, kurde,
Super film, ale łapka w dół za kurde.
to i tak makaron, i tak makaron. Jakoś to poskładałem. Dobra, sprawdźmy, czy jebnie. Okej, BIOS już widzę żyje. Pierwszy gigabajcik ramu chyba zażarł. Drugi gigabajcik, trzeci gigabajcik, gigabajcik w ogóle. Karta graficzna. Tyryry. Ciekawe, co to znaczy, kurwa, znowu. No i obrazu brak. Płyta główna coś nie lubi się jednak z tym G T X-em. Na takim paździerzu ruszyło, ale ponownie wisi na posie. Okej, po resecie BIOSa ruszyło, ale znowu wisi na posie. trzy i pół gigabajta ramu to maks, czym ten komputer rusza. Problematyczne jeszcze jest uruchomienie tego G T X-a tutaj. Mam podejrzenia, że to właśnie jego wina. Co do ramu to pewnie też wlazłoby tutaj więcej. Ta kostka może być po prostu uszkodzona. No żeż jasna kurwa i stu milicjantów przejebałem śrubkę.
Przestań przeklinać.
Nie powinienem ruszać dalej bez znalezienia jej. Mówię, trudno, co złego może się stać. Co może pójść nie tak? Reset BIOSa. No szkur, jeszcze wkurwia mnie to, że on się ciągle włącza i... Kurwa, ja go wyłączam, to się włącza. No nie włączaj się ty. No nareszcie. Halo? Działaj.
Tobie to płoty malować, a nie grzebać w kompach. Co za debilizm! I oddaj zmarnowane dziesięć minut życia, złodzieju.
Wszystko się wyjaśniło. Pani Saperowa mówi, ej, weź sprawdź zasilacz. No ja tak sobie sprawdzam i okazało się, że do drugiego złącza na tej lelawej wtyczce od karty graficznej nie dochodzi napięcie. I była to wina wtyczki, nie karty graficznej ani płyty głównej. Patrz, to ruszyło. Dzięki pani Saperowa. A poza <laughs> No dobra, ponieważ z tego co czytałem, ta płyta główna przystosowana była i zaprojektowana dla Windowsa Visty, no to idę sobie taki nośnik przygotować i zaraz będziemy go tutaj instalować.
Jestem genialna.
O, znowu mi się zrymowało. Kurwa, kiedyś muszę poczyścić te klawiatury z wiaty. Dobra, srał to pies, nie będę robił zbliżeń, to nie będzie widać, nie? Więcej pasków postępu. Za mało pasków postępu.
Przy okazji przetestuję się napęd łoptyczny. Wygląda na to, że na razie działa. Pobrałem dość późną wersję tej Visty z kilkoma poprawkami z dwa tysiące siedemnastego roku. Jak na razie instalator wygląda tak samo jak w siódemce. Tak, a jeśli zastanawiacie się, co właściwie tutaj się odwala, to podłączyłem sobie peceta za pomocą grabera do laptopa, żeby używać tylko jego monitora i przy okazji móc sobie nagrywać. No nie jest to najlepsze rozwiązanie. Po pierwsze, gówno widać, teraz może trochę lepiej, a poza tym są duże opóźnienia. Używanie zwykłej myszki jest irytujące najzwyczajniej. System prosi o klucz produktu. Kurwa, jakiego to ma laga, nie? Jak wiadomo, łatwo nie może być. Oczywiście nie znaleziono dysków, a nie. Ogólnie rzecz biorąc, odpiął mi się ten dysk i na żywca go podpiąłem, zadziałało. Świetnie. Ta, sprzęt komputera może nie obsługiwać rozruchu z tego dysku. Powiem wam, że to wszystko ma nienaturalny zamuł. Na kolejne ekrany trzeba było czekać po dwie trzy minuty. Czytnik szumi, a tutaj już od kilku minut nic zupełnie się nie dzieje. Dosłownie w momencie, jak system chciał się uruchomić ponownie podczas instalacji, coś wydupiło. Pyk, blue screen i nara. Jako że staram się nie poddawać, spróbuję jeszcze raz, ale ostatni, jak się wypierdzieli, to nie instaluję tutaj Visty. Po pierwsze, pomimo że zaznaczyłem formatowanie partycji systemowej, Windows Vista zainstalował się dwa razy. No, wygląda na to, że wreszcie zaczęło to działać, kurde. Vista ma całkiem ładny konfigurator konta. Można od razu wybrać sobie obrazek. Tak, myślę, że to najważniejsze rzeczy są, żeby ustawiać tło pulpitu zaraz przy pierwszym uruchomieniu. Okej, tutaj dzieją się jeszcze jakieś dodatkowe rzeczy, widzę. Kurde, co jest? Ja. Mówiłem ostatnio, że nigdy nie używałem Firewire. No to wiata obdarzyła mnie czymś takim. Kawa, moja wspaniała kawa. Hmm. Du, albo nie. Utworzyło się tamto konto, ale że wywalił blue screen, to uruchomiło tworzenie jeszcze jednego konta. Jasna dupa, podczas tworzenia konta. No nie współpracuje ta Vista, kurde. Ogólnie rzecz biorąc mam to nagrane, więc będę mógł sprawdzić, co to był za kod błędu. Patrzcie, teraz znowu próbuję się załadować. Ja zupełnie nie rozumiem tego systemu, bo on w najróżniejszych momentach wywala błędy. Ale z tego, co zdążyłem zauważyć, to jest ciągle ten sam, więc spróbuję go wpisać w przeglądarkę i się dowiedzieć, o co tutaj chodzi. Okej, z tego, co czytałem w internecie, jest to problem ze sterownikiem LAN, dlatego wszedłem do BIOSu wyłączyć kontroler LAN na płycie głównej. Z tym poradzę sobie jakoś później. W zaawansowanych funkcjach BIOSu jest coś takiego jak backup BIOS image to H D D, nie? Ogólnie włączyłem to sobie, jest to mechanizm, który kopiuje zawartość BIOSu na dysk twardy i jeśli bym teraz skaszanił ten BIOS, to auto przywracający, jak tutaj napisano, mechanizm tego BIOSu mógłby go z powrotem przywrócić. No ale nie zamierzam BIOSu już psuć.
Wydupi czy nie wydupi? Kurde, nie mieszczę się z tym stafem całym tutaj trochę. Blum blum! Kurwa, nie wydupiło. Jest kurwa sukces. To ja idę ładować baterię. No okej, udało mi się zainstalować tutaj tą Vistę. Wszystkie sterowniki również poinstalowane. System uruchamia się raz na kilka razy. Co chwila wyrzuca blue screena, ale moim zdaniem nie jest to wina systemu, a umierającego powoli dysku. Jak już skończę się nim bawić, to muszę go oznaczyć, żeby go więcej nie <laughs> używać do takich rzeczy. A myślę tak dlatego, że te blue screeny są zupełnie losowe i najczęściej występują podczas uruchamiania. Jeśli chodzi o różnicę pomiędzy Vistą a taką siódemką, to nie widzę ich zbyt wielu. Z tego co czytałem i sprawdza się, kontrola konta użytkownika jest bardziej upierdliwa, ale ja na przykład tego nigdy nie wyłączam, więc nie stanowi to dla mnie problemu. Jest parę takich, nie wiem, wizualnych tupereli, które stanowią różnicę. Różnice, zakładam, są gdzieś tam głębiej w systemie. Tak na pierwszy rzut oka ja ich nie dostrzegam. To warto by zainstalować tutaj jakąś przeglądarkę i zobaczyć, jak działa YouTube. W tym celu odpalę sobie przeglądarkę służącą do pobierania innych przeglądarek. Oczywiście kłopoty z certyfikatem i z wyświetlaniem zawartości. Plik Opera Setup exe został zgłoszony jako niebezpieczny. Serio? No skąd ja to pobrałem? Opera kropka com. No tak, to ja nie. Kurwa mać. Dobra, słab to pies. Nie. Dobra, trzy rzeczy nie mają tutaj sensu. Używanie tego dysku H D D, używanie Windowsa Visty, ponieważ nie widać różnic pomiędzy nim a siódemką, oraz używanie laptopa jako monitor poprzez graber ze względu na opóźnienia, które mnie tak denerwują, że nie idzie tego używać. Więc wracam za chwilę z normalnym monitorem, innym dyskiem H D D i Windowsem siedem, na którym można przynajmniej przeglądać internet jeszcze. Chociaż też już pewnie niedługo. Okej, to szybki test na botowanie z pendrive'a. Działa. Hej, złom. Mm, złom. Oh yeah. No za szybkie to to nie jest. No i już gotowe. YouTube Full H D, sześćdziesiąt klatek. Zero zgubionych. Tak, przeglądanie internetu też jest całkiem przyjemne. Trzeba też pamiętać, że połączyłem się z internetem przez stary dongiel Wi-Fi, więc ta prędkość nie jest jakaś duża, ale ogólnie to śmiga, wszystko się ładuje. Niestety Riva Tuner Statistic Server nie wyłapuje tej gry.
Za czasów, kiedy na YouTubie rozpowszechniał się mem o E osiem czterysta, wyjawiał się kolejny YouTuber. YouTuber, którego bardzo dobrze znacie. Nazywa się Saper. Saper zaczynał od Arduino, jednak po czasie zmienił on content i opłaciło mu się to. Zaczął on nagrywać filmiki w swoim kąciku zainteresowań kurde, o gratach z wiaty oraz różnych innych bublach. Saper nie wiedział o niczym. Nie wiedział nawet, że cały świat dla niego cofnął się w rozwoju i nic nie mógł zrobić.
Okej, dorwałem piwerko i czarną listę. <laughs> Kurwa, nagrali <laughs> nawet szczekanie mojego psa, nie? Siemaneczko, co dzisiaj na obiad?
Dzisiaj pomidory. Chyba że zrobisz dla mnie małą przysługę.
<laughs> Jem pomidory.
Idź do stołu i zjedz.
<laughs> Walka z pomidorami, no tak, poprzednio podjąłem inną decyzję. Ej, ale tak naprawdę to ja lubię pomidory, nie? Żeby nie było. Co kurwa, pomidor unika ty. No i chuj. Dobra, więcej wam nie będę pokazywał, <laughs> ale kurwa naprawdę. Aż trudno mi coś o tym powiedzieć. <laughs> Zajebiste, no kurwa, dobra robota. Znaczy tak, ogólnie to te pomidory mnie zajebały, nie? To nie to, że to jest koniec gry. Zapraszam na Discorda, tam będzie wszystko podane. Do wiadomości, że tak powiem. Hmm, tutaj też Riva Tuner Statistic Server nie chce działać. Mafia dwa.
Hehehe, komp zgasł.
Eee, coś się przegrzało? Zasilacz nie wyrobił, czy jak? Kurwa, teraz nie wiem. Nie, bez kitu ja muszę sobie jednak zasilacz kupić, bo coś mi się wydaje, że szarpnęło prądu i się wyłączyło po prostu. Taką mam wizję na to. Mafia dwa na ustawieniach natywnych monitora, antyaliasing wyłączony, filtrowanie anizotropowe razy szesnaście, cienie wysokie, jakość ogólna optymalna, geometria wysoka, fizyks wyłączony, a może bym go na średni se dał. Także takie są to ustawienia i lata to o pięćdziesiąt, bo włączyłem ten fizyks, nie? Ło, ale klatki spadły. Jak się tu odkleić? Kurwa, już nie pamiętam. Jezu, wypierdalaj za ty... No wy... Aha. <laughs> Widzę, że tutaj bez kitu zasilacz nie wyrabia. Co by dużo mówić, Mustang ciągnął wszystko ten z tym amputem, a ten niefortunnie nazwany to tak sobie, kurde. Tak sobie. I teraz będę gadał cicho, bo pani Saperowa jeszcze śpi. Witam kolejnego dnia tak w ogóle. W pogoni za przyczyną blue screenów odpaliłem memtesta, który zdaje się wykazywać, że pamięć RAM nie ma żadnych błędów i to nie ona jest przyczyną wspomnianych blue screenów. Także ja myślę, że jako winowajcę można wskazać zasilacz. Prosta linia na oscyloskopie powinna wskazywać stabilność napięcia. Zobaczcie, co się dzieje, jak uruchamiam grę. Ta, no i jest to zasilacz z czarnej listy, jednak nalepka gwarancyjna sugeruje dwa tysiące dziesiąty rok, więc ma on już swoje lata. Na pewno bezpieczny nie jest, ale czy ze względu na to, że znajduje się na czarnej liście, czy ze względu na swój wiek, to już nie wiem. Nawet nie będę próbował tego oceniać. Ale prawda jest taka, że powinienem go już wypierdolić, żeby niczego sobie tym nie zepsuć.
Kolejny kurwa gwiazdor, youtuber się Rodzi w dupę jebany, kurwa.
No dobra, wiemy już, że dałoby się pograć na tej maszynie, natomiast nie jest to możliwe z tym zasilaczem. Wiemy też, że działa stacja dysków D V D. Sprawdźmy więc, czy działa również napęd dyskietek. Na dyskietce znajduje się archiwum R A R o nazwie cztery K. O kurde, nie włączyłem nagrywania. W każdym razie hasłem do rozpakowania tego rara nie jest po prostu to, co napisano na dyskietce. Całe szczęście. zero jeden jeden zero zero jeden zero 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 jeden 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 zero jeden zero. <laughs> Hasłem jest dupa. Fajnie, można było się tego spodziewać w sumie. Okej, rozpakowane.
Witaj, Saper. Na takiej dyskietce umieściłem dla ciebie tajną wiadomość. W sumie jeśli ją oglądasz, to już o tym wiesz. Mam nadzieję, że płyta będzie ci służyła długo. Pozdrawiam panią Saperową, ciebie, całą ekipę i widzów.
Dzięki.
Pozdrawiam również.
Zajebiste. <laughs> Fajne. Kurwa fajne, naprawdę. Ja pierdolę, ale wy wszyscy macie łby bez kitu. No dobra, skoro większość mamy już z bani, podzielę się z wami kolejną ciekawostką. Jest to napęd dyskietek ZIP, które wyglądają w ten sposób. Wyprodukowany w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku o oznaczeniu modelu F Z sto dziesięć A. Obecnie kosztujący na Allegro jakieś chore pieniądze. Na złączu I D E, zasilany przez Molex. Jest to stacja wewnętrzna, były też zewnętrzne. No, te zewnętrzne wyglądały w ten sposób. Z tego, co udało mi się dowiedzieć, choć oczywiście mogę się mylić, ten konkretny napęd obsługuje dyskietki o pojemności stu megabajtów. Były też większe pojemności jak dwieście pięćdziesiąt megabajtów albo nawet siedemset pięćdziesiąt. Dyskietka jest w zasadzie miękkim dyskiem magnetycznym, tylko że w lepszej technologii. To, co mogę powiedzieć, to to, że sama ta dyskietka jest zdecydowanie bardziej twarda niż taka, przez co z pewnością sam dysk jest lepiej chroniony. Twórcą formatu była w dziewięćdziesiątym czwartym roku firma iOmega, czy jakkolwiek to przeczytać. Co by więcej wam powiedzieć, tak żeby nie kopiować Wikipedii. Zamysłem tego formatu była archiwizacja dużych plików lub bazy maili na przykład. Format przez chwilę konkurował z formatem C D, który no okazał się, jak widać, skuteczniejszy. Wysokie ceny napędów oraz dyskietek w dzisiejszych czasach wynikają z stosunkowo niskiej popularności takiego napędu oraz myślę ze względu na cenę, którą to kosztowało jeszcze w momencie, kiedy to był świeży format. No. Urządzenie to działa dość fajnie. Pierwszą różnicą pomiędzy taką dyskietką a standardową jest to, <laughs> że jak bez zasilania się ją włoży do napędu, to już jej nie wyjmie, ponieważ jest odblokowywana elektrycznie, cewką jakąś czy czymś. Skąd w ogóle pomysł u mnie, żeby interesować się czymś na dzisiejsze czasy tak drogim? No raczej nie trudno się domyślić, że znalazłem po prostu dyskietkę w wiacie, co zainspirowało mnie do poszukania czegoś na ten temat. Pochwaliłem się tą dyskietką w którymś z filmów. Odezwał się do mnie na Facebooku kolega, który chce zostać przedstawiony jako geniusz. Naprawdę dzięki geniuszu za tą stację. Kolega znalazł ją również w wiacie śmietnikowej. Przysłał mi ją z takim mini komputerkiem, ale nim to się może zajmiemy kiedy indziej. A teraz włączmy tą stację. Zamigało zielone światełko. O właśnie, tak wyłazi ta dyskietka ze stacji. To już pewnie zauważyliście, tak swoją drogą jest tutaj okienko, które, którego otwarcie udostępnia mechanizmowi no, dostęp do dysku. Muszę przyznać, że pracuje to znacznie kulturalniej niż y, zwykła stacja dyskietek. W takim Windowsie siedem na przykład sterowniki do stacji instalują się automatycznie, nawet nie jako stacja dyskietek, a po prostu jako stacja dysków. No i tak to wygląda. Po umieszczeniu dysku w stacji pojawia się on jako stumegabajtowy dysk. Sama dyskietka była albo czysta, co sugeruje brak napisów na etykiecie, albo z biegiem lat zwyczajnie utraciła dane. No i słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, żeby nie przedłużać, co do stacji ZIP, jeszcze do niej wrócimy, wtedy spróbuję ją otworzyć w taki sposób, żeby jej nie zepsuć, oraz otworzyć sam nośnik, a potem oczywiście złożyć, żeby nie zepsuć. Co do samego komputera, zajebista historia z jego naprawą przez Kamila. Głupio, że zrezygnowałem z tej Visty. Mimo wszystko nie spełniłem tutaj swoich założeń. Ciekawie za to było wykazać, że pamięci RAM działają. No, ciekawie było się z nim zmierzyć. Jego, jego temat nie jest zamknięty. To nie jest dobrze, sprawnie działający komputer, więc już pewnie nie na samym filmiku, ale na pewno sam kiedyś do niego wrócę. Na pewno muszę zaopatrzyć się w jakiś, no już porządniejszy zasilacz. No te zwiaty po prostu, kurde, one pozwalają mi nagrywać te odcinki, ale no kicha no. Brak spełnionych założeń to jest coś, czego nie lubię, chociaż wielokrotnie mi się w sumie zdarzało. Dobra, bo ja teraz już błądzę w jakieś dziwne rejony. Mówił dla was Saper. Pozdrawiam. Cześć.